Niewinna nauczycielka wchodzi do klasy, ale problem w tym, że postanawia dać dzieciom okazję do żartów z siebie. Pyta ich więc: dzieci, powiedzcie mi jedną rzecz, którą we mnie lubicie i jedną, której nie lubicie. Maja podnosi rękę i mówi: pani, podoba mi się sposób, w jaki pani chodzi. Mam na myśli to, że pani pupa rusza się o wiele bardziej niż u normalnej osoby. Jak pani to robi? A to, czego w pani nie lubię najbardziej, to to, że za każdym razem, gdy pani puszcza bąka w klasie, przypomina mi się koń, na którego przypadkiem nadepnęłam 2 miesiące temu. Słysząc to, nauczycielka wściekła się i krzyknęła: jak śmiesz tak do mnie mówić? Wynocha z mojej klasy. Następny w kolejce był mały Tomek. Powiedział: proszę pani, pani perfumy to najpiękniejszy zapach, jaki kiedykolwiek czułem w całym swoim życiu. Niewinna nauczycielka uśmiechnęła się i powiedziała: dziękuję, Tomku. A co jest tą jedną rzeczą, której we mnie nie lubisz? Na to Tomek się uśmiechnął i powiedział: to, że jeśli nie użyje pani perfum, pachnie pani jak mój pies Luna, kiedy zje coś naprawdę nieświeżego. Nauczycielka znowu wpadła w szał, spoliczkowała Tomka i wyrzuciła go z klasy. Potem wściekła zapytała resztę dzieci: czy ktoś ma do powiedzenia coś normalnego na mój temat? W końcu mały Jaś podniósł rękę i powiedział: proszę pani, podoba mi się sposób, w jaki pani uczy. Dzięki pani dużo się uczę w szkole. Słysząc to, nauczycielka była zachwycona i powiedziała: właśnie to chciałam usłyszeć przez cały czas. Dobra robota, Jasiu. A co jest tą jedną rzeczą, której we mnie nie lubisz? Wtedy mały Jaś wstał, uśmiechnął się i powiedział: moi koledzy mieli całkowitą rację co do pani. Wynoś się, Jasiu.